Leszno pokazuje, że komputer to nie wszystko. Festiwal Gier Planszowych Twoja Tura w Miejskim Ośrodku Kultury w Lesznie przyciągnął masę młodych, jak i starszych graczy.
Przyznam szczerze, że na początku się obawiałem właśnie, czy w Lesznie takie coś wypali na taką większą skalę. Bałem się o frekwencję, nie tylko na Games Roomie, ale też na takich bardziej niszowych strefach, jak choćby prelekcje, jak turnieje. Ale z czasem im bardziej zaczęliśmy promować imprezę, coraz bardziej program się rozrastał, to zacząłem się obawiać w drugą stronę, co też troszeczkę się sprawdziło, że zaczęło nam brakować miejsca.
Można było uczestniczyć w prelekcjach, malowaniu figurek oraz w samej grze w znane tytuły, a także wersje pokazowe gier, które jeszcze nie zostały wydane. Na evencie pojawił się ogrom wystawców, na stoiskach których można było kupić gry i akcesoria, a także gracze z całego regionu, aby w wspólnej atmosferze spędzić niezapomniany czas.
No, mieszkam w Rawiczu, więc Leszno jest dla mnie blisko skomunikowane. Natomiast nie chciałem powielać innej imprezy, mimo że troszeczkę bardziej zawężonej, już nie ogólnie fantastyki, ale tylko bardziej z grami związanej ponownie w tym samym mieście. Więc pomyślałem o najbliższym, większym mieście, czyli w tym wypadku Leszno. Kolejny powód, no to Leszno jest świetnie skomunikowane w połowie drogi między Wrocławiem a Poznaniem. No i też jak wspomniałem, to jest większe miasto niż Rawicz, a jednocześnie szukałem większej przestrzeni, zwłaszcza pod kątem Games Roomu, żeby to była jedna duża jakaś sala, gdzie ludzie w jednym miejscu mogliby usiąść i pograć planszówki.
W strefie gier RPG można było wczuć się w postać z gry podczas sesji. Prowadzone były także turnieje gier, na których każdy mógł się zapisać oraz konkurować w ulubionych tytułach z innymi graczami.